Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus. Pozdrawiam cały Kościół, który się zgromadza w domach swymi rodzinami. Dzień Zmartwychwstania Pańskiego jest okresem niezwykłym. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał i objawił się światu. W Nim mamy zbawienie. Teraz czytam Słowo Boże, Ewangelia Jana, 20 rozdział. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, gdy drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam! A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam! Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Czyli widzimy Chrystusa zmartwychwstałego. Chrystus zmartwychwstały ukazuje się uczniom i zostali napełnieni Duchem i otrzymali Ducha Świętego. Zostali napełnieni Duchem Świętym. To było właśnie pierwsze napełnienie Duchem Świętym, otrzymanie Ducha Świętego. Później było na większą skalę w dniu Pięćdziesiątnicy. I właśnie w zmartwychwstałym Jezusie Chrystusie mamy nadzieję życia wiecznego. Czytam list do Rzymian, 10 rozdział, 9 wiersz. A jest to słowo wiary, które głosimy. Jeśli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest władcą i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Czyli na podstawie wiary w Chrystusa osiągamy zbawienie. To, że kościoły nie są puste, bo Kościół to jest każdy człowiek, każda osoba, która wierzy w Chrystusa, jest Kościołem, jest świątynią Boga żywego. Jesteśmy kamieniami żywymi. Każdy, kto wierzy w Chrystusa. Dlatego niektórzy tam właśnie, że w okresie tej pandemii są kościoły pozamykane. Kościół nigdy nie może być zamknięty, bo Kościół to każdy, to ja, to ty, to każda osoba wierząca jest Kościołem. Chyba że sam zamkniesz się na Chrystusa. Wtedy będziesz zamkniętym Kościołem. Pozdrawiam cały Kościół, który się zgromadza w domach.